Dzień dobry i niedzielny poranek. Witamy w Jaworzu. Dzisiejsza trasa to żółtym szlakiem na Błatnią i potem zejdziemy niebieskim szlakiem też do Jaworza Średniego i wrócimy asfaltem. A dzisiaj tak relaksacyjnie. Nigdy tym szlakiem nie szłem, nie jest zbyt wymagający, a jest jakaś tam ścieżka dydaktyczna. Także zobaczymy, co ciekawego nas czeka. Zaparkowaliśmy pod salonem fryzur. Część jest z supermarketu Lewiatan, ale jest informacja, że tylko dla klientów, więc nie będziemy nadużywać. Stanęliśmy obok. No i se tak powolutku w niedzielkę idziemy z Jolasią. Walduś i Jolasia idą sobie na spacerek w góry. Masz początek szlaku żółtego. O, zabytkowy park zdrojowy. No to potem sobie przejdziemy na powrocie. O, początek czarnego i początek żółtego. Kościół Siedmiu Adwentystów Dnia któregoś tam. Tu jest coś pod gruszką. O, i tam jest tężnia. Tężnia i Muzeum Flory, Fauny i Flory Morskiej. I o matko, trzeba to i zobaczyć. Może będzie. Dzień dobry panu. Kim pan jest? Maurycy Jan Nepomucen. Hrabia Saint-Denis. Że de Pur. Jak ten sędzia z Awinionu.
Tak. Co go powiesili za śledzione bez pardonu.
Tak. A gdzie czarny prowadził? Gospoda Zdrojowa. No proszę. Nowa. No i przy gospodzie szlak żółty prowadzi na wprost. Nie jest widoczny za bardzo ze skrzyżowania, więc troszkę musieliśmy się wrócić. No ale jest ok.
Proszę pani, sam jest nawet informacja turystyczna. Pójdziemy zobaczyć, a co? A co? Działo? Przykro mi.
Niedziela to nieczynne.
Prądu zabrakło. I sobie idziemy i tu w tym z ulicy Zdrojowej skręt w prawo, ulica Wąwóz. Zobaczymy, gdzie nas poniesie. Tu mały pałacyk i groźna teściowa. Widziałeś znak?
Widziałam.
Płot kosztował majątek, otoczenie drugie tyle. No i doszliśmy do Jaworza Górnego. Mamy romantyczny strumyczek. O. Kurecka, a gdzie ty się pasiesz? Ona się poszła wody napić. Tam jest. Tak, i dochodzimy do końca ulicy Wąwóz. Tak, my jako jedni z nielicznych żeśmy szli od samego centrum, a tutaj jest, proszę, parking. No, jesteśmy na parkingu, z którego wszyscy zaczynają wędrówki. Szałas pod Błatnią. Przynajmniej jedno pożyteczne. Teoretycznie nie powinno już być żadnych więcej samochodów. Piękny las. Na razie podejście zwolniło. No i widoczek. Jest ładny widoczek.
No tak jak powiedział, szlak nie jest wymagający. Jest taki spokojny.
Od drugiej strony jest ten wyryb na tą Błatnią, jak my pierwszy raz szli.
A że był po niemiecku, to...
Komendant chyba Straży Pożarnej.
A tu jest jeszcze... I nie wiem, czy to nie jest jego grób.
No. No może.
A jeszcze nie ma takich liści wykształconych, nie? Całkiem. A tu widoczek trochę zarosnął.
A widać?
Tu nam się odsłonił ładnie widoczek. Zbliżamy się do szczytu i powiem szczerze, ludzi tu dzisiaj dużo. Jak na początku szlaku nie minęliśmy tylko jedną parę, która szła pod górkę, to teraz to z góry schodzą. Ale myślę, że to są ci, co rano weszli na Skrzyczne i taką trasą schodzą na Błatnią. No teraz już troszkę łagodniejsze podejście. Jak mówię, taki fajny na niedzielne przedpołudnie, na małą wyprawę, co by się nie spocić za bardzo, a żeby tętno wzrosło. Dom Drwala Jaworze. Do małej kurnej chaty były dwie rodziny, Płachcioków i Greniów. Ostatnia 1834. Obecnie teren jest własnością Skarbu Państwa w zarządzie Lasów Państwowych. Tak jest.
Pisze.
Siodło pod Przykrą. Siodło pod Przykrą.
Wiesz, co to oznacza? To będzie trzeba wejść w górę, to siodło to jest coś takiego.
Nie. Tak. Błatnia, niebiesko-żółty szlak. A my potem będziemy wracać na Wapienicę, tym edukacyjnym.
No.
No to idziemy. Jeszcze 20 minut. A tu już podejście pod Błatnią kamieniste. Minęliśmy jedyny dom na Błatniej z ciekawą historią. I co ciekawe, kiedyś, dawno, lasy, pola, jak nie należały do pana, to należały do chłopów. W taki sposób weszli w posiadanie nieruchomości. Czy to na nizinach, czy to w górach. A po II wojnie światowej wszystko jest nadleśnictwa. Po takim ostrzejszym podejściu. No już teraz spokojna dróżka.
Myślę, że za chwilę będziemy na Błatniej. No. I powiedział, co wiedział. No i dotarliśmy do schroniska na Błatniej. Dzisiaj ruch jak na niedzielę, <laughs> przedpołudnie, dość duży. Trzeba sobie usiąść. Tam są ławeczki z przodu też. No, myśmy wyszli tutaj, nie? Przez Jaworze Górne, Wielka Polana. Tak, a wrócimy tak do Wapienicy, no i potem kawałek trzeba będzie wrócić do Jaworza. No ale to tam jest
O, a tu jest jeziorko.
wielka łąka. Tu jest jakaś ławka wolna. To jest ładny widok, nie?
No.
Tak, żebyśmy mieli z widoczkiem na... I śniadanko na Błatniej. No to zdrówko. Musisz polizać. Nie, dotknij, dotknij jeszcze raz. To wracamy niebieskim do Wapienicy. Można by było iść na Klimczok, ale potem z Klimczoka zejść. A, to jest widok przed nami się rozpościera. Mały rzut oka na Bielsko. My idziemy prosto niebieskim, nie?
Tak.
Tak, do Wapienicy.
Tam są znaczki jeszcze. A i zaś.
Siodło pod Przykrą. Wichlitka. O, pięknie widać. Rezerwat krajobrazowy Jaworzynkę mamy po prawej stronie. Mijaliśmy tablicę. Nie sfilmowałem, ale takie ble, ble, ble. Jak to zawsze na czerwonych państwowych tablicach, czego nie wolno. Raczej więcej nie wolno niż wolno. Ale wyciągcie mi telefon, pani, bo my będziemy robić jak Paula i szybki.
Tak. Pani, proszę trzymać, pani Jolanto. Będziemy tak elokwentni, że wszyscy pomyślą, że my się tak na wszystkim znamy, a my mamy po prostu taką aplikację, która nazywa się Planer. Teraz zabłysnę swoją wiedzą. Proszę mnie nagrać, ja będę mówić. Proszę Państwa, oto widzimy tutaj roślinkę, która nazywa się miesiącznica trwała. Nawet znam jej łacińską nazwę Lunaria rediviva. O, taki jestem mądry. Tablica informacyjna. Rezerwat przyrody Jaworzyna. O właśnie, i to jest to jezioro. Takie spokojne zejście niebieskim szlakiem wzdłuż tego rezerwatu Jaworzyna. Jaworzynka. Rezerwaty. Bo chciałbym nadmienić, że rezerwaty ścisłe, krajobrazowe, parki narodowe są zrobione na złość lasom państwowym, bo gdyby nie były tym, czym są, to lasy państwowe dokonywałyby prawidłowej, naturalnej gospodarki leśnej, zwanej inaczej rzezią drzew. Jakby można wyciąć 1000 hektarów, wycięliby 1000 hektarów. Powiedział, co wiedział. I na trasie taki oto znak kopany 690 metrów. I szlak skręca lekko w prawo. O, a tu następny znak na drzewie. Palenica 688 metrów nad poziom morza. Tu strasznie ostre zejście, a tym samym wyryb numer 1, kurczę. Powiem tak, niebieski szlak od Błatniej do pewnego momentu to naprawdę przyjemny szlaczek, prosty, bez jakichś dużych deniwelacji terenu, ale od miejsca właśnie, od Palenicy, tak, co na tym drzewie było Palenica, to tu jest taki wyryb, tu jest taki spad, że <laughs> jakbym miał tędy wchodzić na Błatnią, to no powiem szczerze, ciężko by było. Ciężko by było. Tak, tu jest jezioro. To jest chyba ta Wapienica, nie? Tak mi się kojarzy. Aczkolwiek tak jak mówię, zejście, a tym bardziej podejście tu niebieskim szlakiem, to jest taki przydługaśny wyryb. To zaprawdę powiadam wam, tylko człowiek o silnych nogach da rady tędy wejść. O, jeziorko Wapienica wraz z zaporą.
Malowniczo, powiem szczerze, malowniczo. Nigdy tu nie byłem, ale fajnie wygląda. Zobaczymy, czy się da wejść tam. Dlaczego nam nie wolno wejść? Bo to jest teren ochrony bezpośrednio ujęcia wody. Czyli tu mieszkańcy Bielska i innych okolicznych miejscowości mają wodę. Nie będziemy im sikać do wody. Widzę taki znak. Uwaga, niewidzialne światło lasera. Turururu. O, i ktoś zostawił klucze. Może ktoś będzie szukał, to tu są. Mamy edukacyjną tablicę. I po śląsku to są sarnioki, to są jelenioki, to są łosioki, żubroki i dzikie wieprzki. Tablica edukacyjna. I tu mamy niedźwiedzioki, bursoki, kuna. Ta, co przegryzŏ kable w autach. Ludzie, tak wyglądŏ kuna. To je wilk. Dużo ludzi to wilki i rysie. Ryś wygląda jak nasz kotek, ino ôgōn mu ôbcili. Tyle. Zobaczyć. Idziemy sobie piękną ścieżką i słyszymy jakieś wodogrzmoty. Podejdźmy, zobaczmy, co tam się skrywa. O ja cię kręcę, ale fajniście. No zarąbisty widok. I małe przypomnienie, daglezja zielona, modrzew europejski, jodła pospolita, świerk i sosna zwyczajna. A jak ktoś po prostu nie potrafi rozróżniać, to generalnie to są chojniki. Jesion. Jesion mŏ takie te olsza. Klon jawor. To jawor czy klon? Bo jak jŏ sie znerwuja, to tyż klna, ale to dąb szypułkowy.
I naprawdę, jeśli chodzi o romantyczność i przyjemność tej trasy, to całkiem, całkiem nie powiem. Na spacerek niedzielny jak znalazł, na rowerki czy pieszo. No i dochodzimy niebieskim szlakiem już do Wapiennicy i tutaj prawdopodobnie będziemy odbijać w lewo drogą na Jaworze do centrum. To jest około 2-2,5 kilometra, przynajmniej tyle z mapy wychodziło. No i będziemy kończyć w Jaworzu naszą wędrówkę. Wapień. O, no Jola, no popatrz, na tym tu żółty idzie tam, a niebieski strzałka idzie tam. No troszkę zamieszania, w którędy iść, czy w prawo, czy w lewo.
U nas standard.
Więc idziemy. Tak jest, i tam jest niebieski szlak. Kawiarnia Klimczokówka. Klimczokówka. Patrz, jak fajnie tu pisze. Ja cię kręcę. Otto Banert.
No.
Gemischte Waren Handlung. A, Handlung.
Mhm.
Ale pięknie. Super.
Co?
Otto Rob Banert. Super. 1896. Rany boskie. Super. Mamy kolejny budynek. Moim zdaniem też jakiś ze swoją historią, ze względu na znak, który ma na ścianie. Na pewno te, które tu były przy drodze, bo to była stara droga z Jaworza do Bielska, więc siłą rzeczy jest ta dzielnica bialska.
Jest tam na
I tu jest hotel Papuga. Papuszko.
Już lepiej drzwi.
I wędrujemy sobie trasą edukacji ekologicznej w stronę Jaworza. Kukuryźnik, jakim on prawem nad moim niebem lata. Pobliskie lotnisko Bielsko-Biała, Aleksandrowice trenują. Mijamy Rudawkę. Bardzo powoli sobie stoi wręcz.
A tu jest lawendowy dworek i dużo lawendowych roślinek. Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. To są te zabudowania gospodarcze z tego całego pałacu. I widzisz tam ta droga, gdzie to auto stoi?
No.
Ona idzie przez park do środka. Wysoko. Ulica Pałacowa.
To jest
MOW.
wychowawczy dla młodzieży.
MOW. To jest tak samo jak w wojsce. Zespół parkowo-pałacowy w Jaworzu z XVIII wieku. Ale jakie fajne te herby. Jest godzina 16:16. Wracamy z powrotem na parking pod Lewiatanem. O, czyli 5 godzin spacerku.